Cześć, tutaj LordCat Productions i witam Was w następnym odcinku Symulatora Koparki. Dzisiaj zajmiemy się kolejną misją. No, niestety to się jednak trochę ładuje, ładuje i ładuje i ładuje. Dobra, ja zrobię jednak. Dobra, więc dzisiaj zrobimy kolejną misję. Ale z tego co widzę... A, A, bo ja muszę zrobić, aby zrobić następne, to ja muszę zrobić poprzednie, gdyż to będzie ruch na trzeciej działce, bo w poprzednim odcinku kopałem na drugiej. Dobra, więc ja to szybko zrobię. Dobra, już to wykonałem. A teraz w międzyczasie kupiłem taką dużą koparkę po zrobieniu tego zadania, nagrałem. Już wam pokazuję. O, była. O. Widzicie? No taką właśnie dużą koparkę, dzięki której będziemy mogli o wiele szybciej kopać. To znaczy, może nie szybciej, ale będziemy ro- mogli robić więcej misji. Więc yy, tak. Bla, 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 bla. Nie no, chyba to zrobimy. Bo tam był brak maszyn. No więc, no niestety nie da się. Dobra. Już się załadowało i teraz tutaj jest to co zwykle o tych białych i czarnych symbolach. Potem wam wyjaśnię. Dobra, więc tutaj widać, że muszę wyrównać teren tym spychaczem. I... No i dobra, no to bierzemy już ten spychacz. Teraz przyspieszę nagranie, aby było szybciej.
Dobra, wykonaliśmy misję, jej! I teraz, y, dobra. To był taki trochę krótszy odcinek, więc trzymajcie się. No i... No i... Pa!